Witam YouTube. Słuchajcie, wczoraj przeszedłem GTA San Andreas pierwszy raz. 32 godziny nam to zajęło. Wcześniej nie grałem w GTA San Andreas właściwie wcale. Grałem tam z godzinkę, może z 2 godziny, jak byłem mały i sobie jeździłem po mieście. Teraz przeszedłem całą grę od początku do końca, nie robiłem co prawda 100%, ale zrobiliśmy większe rzeczy. Zrobiliśmy wszystkie questy główne, zrobiliśmy bardzo dużą część questów pobocznych, zrobiliśmy misję karetki i bardzo dużo innych takich pierdółowatych rzeczy, których nawet nie chciałem robić. I teraz pogadamy sobie o tym, co sądzę o tym GTA San Andreas. Grałem w Definitive Edition, czyli w tą zremasterowaną edycję. Na końcu się do tego odniosę, jakie były plusy tej edycji, jakie były minusy tej edycji. Na razie nie będziemy w to wnikać. Po prostu porozmawiamy sobie w taki sposób, jakbym grał w zwykłe GTA San Andreas. Też warto zaznaczyć, że ta edycja zremasterowana wyszła już ile z 2-3 lata temu. Było kilka patchy do niej. Dalej jest jaka jest, to też potem powiem, ale no są problemy z tą edycją. Nie polecam jej kupować tak na wstępie. Lepiej jak macie możliwość zagrać w oryginalne GTA, zagrać w oryginalne GTA. No ale dobra, zaczynając. Czy mi się fajnie gra w GTA San Andreas pierwszy raz przechodząc? Tak. Ogólnie gra mi się podobała, chociaż miała bardzo dużo takich momentów i bardzo dużo takich questów, takich dziwnych rzeczy, które mi się kompletnie nie podobały i wydaje mi się, że na dzisiejsze czasy to już się do niczego, to może, znaczy może nie teraz się do niczego nie nadawać, ale na pewno już jest przestarzałe w pewnym sensie. Konkretnie chodzi mi o końcówkę gry, o ostatnią 1/3, bo gra była podzielona na trzy, można powiedzieć, akty i te akty się objawiały w tym, że mieliśmy różne lokacje, mieliśmy przede wszystkim różne miasta. Początek gry San Andreas super fajny był. Przyjeżdżaliśmy z CJ-em, tam na początku spotykaliśmy tych policjantów, Pulaskiego, Tenpennego, powiedzmy wrabiali nas za zabójstwo policjanta, musieliśmy na nich pracować, potem szliśmy sobie na to Grove Street sławne do naszego gangu i robiliśmy dla nich questy. Początek gry był giga fajny, te pierwsze 1/3, to pierwsze miasto, naprawdę bardzo fajne questy, były bardzo różnorodne, mieliśmy i kradzenie z jakichś budynków w nocy, i mieliśmy napady, i mieliśmy jakieś tam zamalowanie graffiti, walki z balasami na pięści. Gra nam pokazywała, że można pójść na siłownię, że trzeba jeść, możesz jeździć na rowerze, nie wiem, samochodem, przemalować samochód, jak uciekać przed policją i tak dalej. To był taki jeden duży, fajny tutorial, który moim zdaniem był najlepszą częścią gry. Pierwsza 1/3 San Andreas była największą, najlepszą częścią gry i wydaje mi się, że jeżeli ktoś grając w San Andreas, będąc małym, przeszedł tylko właśnie tam 1/3 albo nie doszedł nawet do połowy gry, to prawdopodobnie dlatego tą grę tak bardzo dobrze pamięta, bo to było na pewno najlepszy moment. Potem w drugim mieście, co prawda bardzo podobały mi się tam, w drugim miasto to były takie tereny takie wiejskie, można powiedzieć, było dużo, było zieleni, jakieś góry, ta góra Chiliad chyba tam była, to miasto ogólne było też takie, powiedzmy, bardziej wioskowe niż te inne, mniej otwarte. Ogólnie questy w tym drugim mieście też były okej, moim zdaniem to była troszeczkę taka wolniejsza strona tej gry, że się mało działo w sumie. Czasami nie wiedziałem, o co chodzi, zacząłem już szukać questów, że nie wiedziałem, czy quest będzie tutaj, czy będzie tutaj, czy muszę czekać na telefon, czy coś mi się pojawi. Początek gry to był całkowicie liniowy, leciałem od questa do questa. Robiłem sobie cały czas po prostu fabułę. Leciałem jak przycinak. Potem w drugiej części już tak nie było, już musiałem czasami questów szukać, nie bardzo wiedziałem, co się dzieje, fabuła była taka bardzo rozległa i taka bardzo rozlazła. Nie bardzo wiedziałem, w którym momencie jej jesteśmy czasami, czy mamy robić akurat teraz quest główny, czy robimy quest poboczny, czy gra nam znowu coś pokazuje. Też druga część gry już nie była taka fajna, chociaż dalej była spoko, tylko troszeczkę wolniejsza. Ale trzecia część gry, szczerze, końcówka GTA San Andreas, ta ostatnia 1/3 gry, tragiczna była. Do dupy całkowicie. Tam co drugi quest Był upierdliwy. Najbardziej w sumie upierdliwą rzeczą w całej gry była końcówka. To jak ktoś nie przechodził, nie chce spoilerów, no to teraz będę spoilerował, że na końcu gry mamy tak zwane wojny gangów i nasz gang z Grove Street, prowadzony przez Sweeta i CJ'a, musi zająć jak największe części terenu, żeby kontynuować rozgrywkę, żeby dalej przechodzić fabułę. Problem jest taki, że to leci jak krew z nosa, jest strasznie upierdliwe i po prostu nudne, nieprzyjemne. Także to był taki quest na pewno jeden z najgorszych, który musiałem robić. Dużo było bardzo latania śmigłowcami, dużo było latania samolotami, dużo było latania odrzutowcami. Pewnie pamiętacie tą taką sławną, legendarną misję ze szkołą latania. Generalnie latanie w GTA San Andreas nie podoba mi się i jeszcze warto zaznaczyć, że w tej edycji, w której grałem zremasterowanej, to latanie jest dużo gorsze niż w podstawce i jest zbagowane, także ja też mogę mieć troszeczkę inny na to pogląd. Może jeżeli wygraliście, jak byliście mali, to wam się latanie podobało. Mi osobiście trochę popsuło, no może ta edycja ją popsuła, nie wiem jak to w oryginale konkretnie wyglądało, słyszałem, że lepiej. W każdym razie latanie było tragiczne, nie podobało mi się i to była najgorsza część tej rozgrywki dla mnie na pewno. Jeśli chodzi o grafikę oryginału, grafika oryginału wyglądała zawsze bardzo fajnie. Podobał mi się ten taki klimat takiego brudu, takiego pomarańczowego miasta San Andreas. Czuć, że to jest wszystko takie brudne, że to jest wszystko biedne. Grafika ogólnie w oryginale wyglądała bardzo fajnie, ale w tej zremasterowanej wersji z grafiką był problem pewien. Problem był taki, że postacie wyglądają paskudnie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że bardzo duża część tej grafiki była po prostu zbagowana. Bardzo często widziałem jakieś tam latającą trawę, jakieś glitchujące się cienie, jakiś tam flickering, jakieś inne bardzo dziwne rzeczy. Ogólnie grafika w tym remasterze, mimo że była średnia i trochę zbagowana, to to i tak była najlepsza rzecz z tego remastera. Tak wyglądała trochę ta gra, jakby była ulepiona z jakiejś takiej gliny i owinięta gumą potem i pomalowana szprejem. Tak bym powiedział mniej więcej. Nie wyglądała tak tragicznie, jak myślałem, ale no jednak w remasterze, który kosztuje tyle, spodziewałbym się więcej. Ale to już tam a propos remastera. Jeśli chodzi o muzykę, muzyka w grze była bardzo fajna, tylko problem jest taki, że nie mogę jej puszczać, bo oczywiście to licencjonowane piosenki, to że oryginalna muzyka pasuje do klimatu, niestety w zremasterowanej wersji tej muzyki było mniej, bo niektóre piosenki zostały wycięte, bo Rockstar już nie miał do nich praw, więc musieli je wyciąć. Też co do muzyki nie mogę się za bardzo wypowiedzieć w tym GTA San Andreas. Znam dużo kawałków z oryginalnej muzyki, jest fajna, ale no wiecie, granie w GTA San Andreas czy jakieś GTA Vice City bez muzyki, to trochę tak jak granie w Need for Speeda bez muzyki. No jednak mimo wszystko sobie troszeczkę w dół pociągnąłem to moje doświadczenie pierwszego grania, no ale no tak to wyszło na YouTubie, na streamie, no nie mogłem po prostu tej muzyki oryginalnej słuchać. Ale jeśli coś mogę powiedzieć do muzyki jeszcze i do dźwięków, dźwięki strzelania tragicznie złe są w tym remasterze w każdym razie. W oryginale, z tego co słyszałem, nie są jakieś niesamowite. W remasterze są tragicznie złe dźwięki strzelania. To się do niczego nie nadaje. To dosłownie brzmi, jakbym rzucał jakimiś, nie wiem, jakbym obcinał paznokcie i celował w puszkę. To mniej więcej tak brzmi strzelanie pistoletów w tej grze. Jeśli chodzi o muzykę w trakcie misji, no właśnie problem jest taki, że w ogóle nie ma muzyki w trakcie misji. O ile w takim GTA 5 w trakcie misji mamy jakąś taką muzykę, która powiedzmy próbuje chociaż nas troszeczkę nastawić na to, że dzieje się jakaś akcja, to w GTA San Andreas nie ma absolutnie nic takiego, po prostu misję robimy po cichu i słyszymy tylko to napierdzielanie właśnie pazurami w puszkę podczas strzelania. Dźwięki jeżdżenia, dźwięki samochodów są wszystko jest okej, ja Nie ma się czego przyczepić, były w porządku, nie przeszkadzały mi w żadnym stopniu, nawet niektóre były całkiem fajne, także to też jest w porządku. Ogólnie zauważyłem, że w tym remasterze i w oryginale, z tego co pamiętam, też tak było, z tego co patrzyłem, jest bardzo dużo takich zalupowanych dźwięków, że masz jeden dźwięk, który jest puszczany w kółko. Dźwięk, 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 dźwięk. Nie ma tak, że mamy, nie wiem, 4-5 dźwięków, które się łączą w takiego ładnego loopa, tylko często to jest jeden dźwięk zapętlony i to strasznie głupio brzmi. Także to jest też na pewno problem, znaczy problem, no, taka obiekcja, no powiedzmy, że ta gra nie jest, widać, że nie jest idealna, no nie? Jeśli chodzi o fabułę. Fabuła w tej grze była całkiem fajna, najbardziej mi się podobały postacie. Fabuła to tak szczerze, jakby pasuje po prostu do klimatu. To nie było nic nadzwyczajnego, to nie było odkrycie Ameryki, to po prostu jakieś wojny gangów, jakieś tam takie czasami robótki mniejsze, czasami jakieś zdrady. Wiecie, taka typowa mafia, tylko to GTA i to gangi, nie mafia. Że ogólnie fabuła była całkiem w porządku, ale postacie przedstawione w grze były bardzo fajne i dużo bardziej podobały mi się te postacie od postaci przedstawionych chociażby w GTA 5, w które kiedyś grałem. Bo grałem w GTA 5, w GTA 3, San Andreas to był mój pierwszy raz. Że postacie mi się bardzo podobały, bardzo mi się podobała postać Big Smoke'a, bardzo mi się podobała postać Rydera, postać Cezara i no i nie tylko, no praktycznie większość postaci miała jakąś taką swoją osobowość, każdą postać jak zauważyłeś, jak zobaczyłeś pierwszy raz, to mogłeś się odróżnić od innej, wiedziałeś, że ona ma jakąś tam swoją charakterystykę, jakieś tam swoje cechy i te postacie się faktycznie od siebie różniły. Jak zobaczyłeś kogoś po raz któryś, to się cieszyłeś, no bo to była postać wyjątkowa. Nie była jakaś tam kopiuj wklej postać, każda z postaci, które były w fabule, moim zdaniem były na swój sposób wyjątkowe. Gameplayowo, jeśli chodzi o GTA San Andreas, strzelanie średnie. Strzelanie mi się za bardzo nie podobało, szczególnie, że ja grałem na padzie, bo stwierdziłem, że sobie będę miał taki oryginalny experience. Ta gra wyszła oryginalnie na PS2, chyba tylko na PS2, nawet nie wiem, czy wyszła na Xboxa, chyba tylko na PS2. I no grało się na padzie, stwierdziłem, że pogram na padzie. Niestety wspomaganie celowania na tym remasterze jest tragiczne, także miałem nieco problemy ze strzelaniem, oczywiście zależnie od tego, jaką bronią strzelałem, jakimiś tam brońmi dwuręcznymi, akaczami, SMG, nawet snajperką było trochę łatwiej, pistoletami się w ogóle nie dało strzelać. Jeździło się bardzo fajnie, jeżdżenie to była jedna z moich ulubionych aktywności w tej grze na pewno. Misji było sporo, wszystkie misje zrobiliśmy, misji było tam około 100, takich głównych. Niektóre były bardzo fajne, niektóre były bardzo tragicznie do dupy. Dosłownie misje w tym GTA San Andreas to były od 1 do 10 do 10 na 10. Cały wachlarz przelecieliśmy tych misji. I wydaje mi się, że tak, no z 2/3 były w porządku, reszta była tragiczna. Dużo postaci miało problem taki w tym świecie przedstawionym, że miało mało czasu antenowego, na przykład Ryder. Ryder był na początku, całkiem był ważną postacią, potem nagle zniknął i w pewnym momencie dzieje się coś takiego, że no już go nie zobaczymy potem. Też taki spoiler, no ale to już jak ktoś ogląda ten film, to raczej pewnie w GTA grał, pewnie GTA tam fabułę kojarzy. Także Cezar, Ryder, na pewno Big Smoke też było dużo postaci Sweet zresztą, które miały mało czasu antenowego, a mimo wszystko były bardzo fajne i nie wiem, dlaczego tak to rozwiązali. Jeśli chodzi o sam remaster, tak już podsumowując trochę, remaster do dupy jest strasznie. Grafika w remasterze bywała ok, bywała słaba. Ogólnie nie powiedziałbym, że jest jakaś tam to nie warta jest grafika kupna tego remastera na pewno, ona nie jest na tyle dobra, żeby się nad tym zastanawiać. Jeżeli chodzi o działanie, działała ta gra dosyć słabo. Miałem problemy z crashami, miałem problemy z dropami FPS-ów, miałem problemy, że czasami się na przykład w ogóle nie chciało odpalić. Ogólnie mody do tej gry, chciałem sobie pościągać jakieś mody, żeby niektóre te rzeczy takie gorzej zrobione podciągnąć. Niestety większość modów albo już nie jest wspierana, nie działa, albo po prostu modów do niektórych rzeczy nie ma, bo nikt ich nie robi, bo wszyscy wolą robić do oryginału mody. Ta wersja jest zwalona. Problem też był taki, że bardzo dużo rzeczy było zbagowanych. Bardzo dużo rzeczy było zbagowanych. Na przykład jak pod koniec gry mieliśmy taką sytuację, gdy całe miasto walczy ze sobą, były te gangwory, to co drugi samochód, który widziałem, który sobie przejeżdżał przez ulicę, po prostu wybuchał koło mnie. I ogólnie samochody bardzo często wybuchały tak losowo, nie wiem, na przykład brałem sobie jakiś samochód, wyjechałem w inny samochód i nagle puf, wybuch. Strzelanie też było trochę, w ogóle bardzo dużo rzeczy było zbagowane. Od połowy gry wydaje mi się, że nie było misji, w której nie spotkałem buga. Każda praktycznie misja mniejszy bądź większy bug miała. Niektóre bugi uniemożliwiały przejście misji całkowicie i musiałem na przykład ją resetować. Niektóre bugi nie robiły nic ciekawego, po prostu były śmiesznym czymś w tle. Mimo wszystko bardzo dużo tego dalej jest po już 2 czy 3 latach od wyjścia remastera. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że fajną rzeczą w tym GTA, w tym remasterze były autosave'y, które co prawda raz działały, raz nie. W oryginalnym GTA, z tego co kojarzę, było tak, że mogłeś zapisywać grę tylko samemu. Autosave chyba jakiś był, ale bardzo rzadko. Tutaj przed każdą misją na początku jej mamy autosave'a, czasami autosave'y są też w trakcie misji, jednakże bardzo dużą widać tutaj było nierówność tego, jak była jedna misja zrobiona względem drugiej, bo w jednej misji na przykład mieliśmy tych autosave'ów faktycznie całkiem sporo i one były takie na tyle gęsto rozłożone, że misja się stawała nawet czasami trywialna, a w innych misjach był tylko jeden autosave. Był ten autosave na przykład tylko na początku i trzeba było robić wszystko od nowa. Niekonsekwencje widać było tu w tym, że niektóre misje były bardzo długie, a na przykład miały tylko jeden autosave. I miałeś bardzo krótką misję, w której były 2 czy 3 autosave'y, a potem bardzo długą misję, w której był jeden. Że też zauważyłem, też było pierdliwe. Jeszcze wracając do tego latania, bo latanie mieliśmy kilka rodzajów w tej grze. I niektóre samoloty, moim zdaniem, po prostu w ogóle nie działa latanie w tym remasterze. W ogóle się nie potrafiły wznieść do góry, <laughs> a jak już się wzniosły do góry, to czasami po prostu automatycznie opadały w dół. Bardzo dziwne to latanie jest. Nie wiem, jak w oryginale GTA to wyglądało, może sobie zagram, sprawdzę, ale w tej wersji latanie było bardzo dziwnie zrobione, jakby grawitacja czasami się włączała, czasami wyłączała, albo zwiększała czy zmniejszała, tak w losowych momentach. Także na pewno to była najgorsza rzecz w tym remasterze, że był bardzo zbagowany i że bardzo dużo rzeczy po prostu nie działa tak, jak powinno. Czy polecam ten remaster? Absolutnie go nie polecam. Moim zdaniem dużo lepiej sobie zorganizować w jakiś sposób, albo po prostu, jeżeli macie możliwość, to zagrać w starą edycję. Klucza do niej się niestety kupić nie da, także ja byłem zmuszony grać w remaster. Jeżeli wy macie starą edycję albo macie tylko pożyczyć, to polecam zagrać w tą. No i tak podsumowując już na koniec, czy mi się podobało GTA San Andreas? Jak już mówiłem, tak, GTA San Andreas było fajne. Czy chciałem grać to jeszcze raz? Na pewno nie na tej edycji i mimo wszystko to nie jest gra idealna według mnie. Miała dużo problemów, nawet jeżeli ten remaster byłby super, a te problemy by zostały to z oryginału, to mimo wszystko to nie jest gra idealna, trochę była przedłużona, ale fajnie, że przyszedłem, ale już nie będę w to grał. O, fajnie było, ale to tyle. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o GTA San Andreas, czy przeszliście tą grę, czy graliście kiedyś, ale nie udało wam się dokończyć? Jeżeli nie, to czy planujecie zagrać na przykład? Pozdrawiam, smayro Live. Elo!